O tak, widzowie. Dzisiaj udajemy nowego bossa w sezonie 5, a w zasadzie Mandalorianina. Bronie mityczne nowego bossa są troszeczkę useless, umówmy się, dlatego potrolujmy nim chociaż. Tutaj macie zwycięzców na 5 ostatnich karnetów bojowych, zgłoście się na Discordzie, link w opisie, a jeżeli chcecie wygrać taki karnet, to strzelcie łapeczkę w górę, komentarz z oceną materiału oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, Mandalorianin będzie płakał, jeżeli nie użyjecie kodu rogalik95 w sklepie Fortnite. Dzięki za wsparcie, a ja lecę sobie do samego materiału. Dobra, słuchajcie widzowie, elegancko lecimy sobie na stateczek Mandaloriana. Mam nadzieję, że nikt tu nie poleci, chociaż widzę, że pikują chłopaki tutaj ze mną i leci ze mną na most. Ciekawe, ciekawe, naprawdę ciekawe, będziemy musieli się z nim bić raczej. O, on odbił sobie na stację, chłopaczek, dobra. No to co, no to my zbieramy tu bronię, bo tutaj nic ciekawego dla niego nie było. Zbieramy tu bronię i idziemy pokonać Mandaloriana i udawać go. O, tam sobie stoi fajnie, czyha, zobaczcie. Dobra, tu jeszcze byśmy jakąś skrzynię ogarnęli. Oj, nie ma skrzyni, przypał. Dobra, ja idę sobie tutaj po niego, słyszałem, że jakieś strzały oddaje chłop. Miejmy nadzieję, że to nie jest ziomek. O, jest ziomek. Siemanko. Bijemy się, byku. Ło, jaki Artur Aim. Ale dobra, zabiliśmy chłopa i teraz trzeba zabić Mandaloriana. Czemu on do niego dalej strzela? O, Mandalorian się pogubił, już nie wie gdzie strzelać, nie? Ale jest git, dobra, tam chłop strzela, to my spróbujemy do niego pykać. On ma kewa w ogóle. Dobra, ten Mandalorian to może już paść. Dzięki, dobra. Mandalorian padł, ale tam jest chłop. Mamy bronię, mam nadzieję, że on nie przyjdzie po tę bronię, wiecie? Dobra, ja tutaj udaję płacz. Jest tam ten chłop, który się chowa. On się chowa ewidentnie pod ziemią. Dlaczego się chowasz pod ziemią, byczku? Myślisz, że ja nie wiem, że ty tu idziesz? Chłop tutaj idzie, zobaczcie, pod ziemią się chwyta, ja cię chwyca. Dobra, on zaraz tu przyjdzie. On będzie chciał mnie zabić. Dobra, nie, nie, nie. Trzeba, o dobra, odwrót, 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 bo chłop automatycznie do mnie strzela. Odwrót, odwrót, odwrót. Nie, on ma shotguna. Shotgun. Nie, byku. O, nie strzela, jest chłop, halo, siema byku. Siema. Nie, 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 przepraszam. Przypadkiem strzeliłem, że on jakimś rewolwerem mi macha, wciągnęło mnie pod ziemię w ogóle, co jest? Ej, nie, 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 nie zabijaj, nie zabijaj, ja się przygotuję do walki. Przygotuję się do walki, stary. Gdzie on poszedł? Flopera mi rzucił! Let's go! Flopera mi rzucił, wciąga mnie pod ziemię. Byczku, przygotowanie do walki. Ej, jaki szef totalny. Co jest grane? Gość łowi rybki. Byku, ja płaczę. Może ja mu oddam itemy. Czekajcie widzowie, on jest życzliwy, ja mu oddam itemy. Biegnę do niego. Mam 20 HP, byku, byku, byku. Odejdź, odejdź, odejdź. Śmieje się ze mnie. Trzymaj, byczku. A on flopera rzucił. Dobra, dzięki za flopery. Nawet dwa rzucił. Całe HP mi dał. O, oddał mi tego, oddał mi shotguna. I co? Teraz w łeb dostajesz, gościu. Ty, co to za ukryta moc tej... Co to ma być? Byku! Ja płaczę, ja płaczę, byku! Zostawi nas czy co? Oddaliśmy broń, nas zostawi. Biegnijmy za nim, biegnijmy za nim. A mam 50 HP, ale biegnijmy za nim. Piach się schował, chłop. Piach się schował. Co jest grane? Co jest grane? Ja też chcę iść do piachu. Byku, zabijemy kogoś?
Zabijemy kogoś z piachu? O to ci chodzi? Co jest? Dobra, biegnę za nim, biegnę za nim. Ja mam tylko 50 HP, ale lecimy za nim w piachu. Co jest? 5. Nie wytrzymam. O nie. O, Kewika. Kewika ma, pewnie mi nie odda Kewika. Oddaj Kewika albo ci walę bombę. Nie! Nie słyszy mnie! Co? Ej, on ma kanister, on ma niecny plan. On ma niecny plan, ale dobra, biegnijmy za nim. To jakby się udało gierę wygrać z nim? Co by to był za odcinek, widzowie? Ja w sumie nawet bossa nie udawałem. I chłop tutaj przyszedł, co jest? Idziemy tutaj, mam rozumieć? Dobra, tam się biją. Ej, byku, ale ja mam 50 HP. Ja mam 50 HP, to nie jest takie proste. Dobra, to ja może popatrzę, jak on się bije, dobra? To będzie najfajniejsze. Dobra, zobaczcie, widzowie, nasz ziomek! Nasz ziomek walczy! Ma jetpack nasz! Jest walka! O nie, dostał plecy! Skrakował go! Widzowie, Weird Champ! Walka! <laughs> Idziemy do niego, chodźcie, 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 idziemy do niego! Idziemy do niego z boomboxem, z boomboxem do niego idziemy. Chłop się śmieje. <laughs> Że chłop się śmieje, a my idziemy z boomboxem? Potki mi dał! Co jest? Potki mi dał chłop. Dobra, ja udaję, że go nie widzę, ja udaję, że go nie widzę, nie? Bo zaraz bana dostanę, jak ostatnio, jak Wolverinem trollowałem. Byku, schowaj się w piachu. Nie widzę cię, wiesz, o co chodzi? Schowaj się w piachu, byku. Schowaj się w piachu. We chilling. Kurde, widzę go. Przypadkiem go widzę, nie chciałem go widzieć. Kradniemy aptekę, aptekę i poty. Szybko. Odwrót, odwrót. <laughs> Ej, ten chłop w ogóle nie chce nas zabić. Ej, możemy się leczyć pod piachem? Chcę się uleczyć pod piachem. Nie da się, trzeba się uleczyć normalnie. Ej, spokojnie, byczku. Ja tutaj... Macy rzucił! 500 metalu? Dzięki, Byniu. Ja ci coś też chcę oddać. O nie, dostał! Dostał nasz ziomek! Ja płaczę! Byczku! Co ty robisz? Nie strzelaj! Nie strzelaj! Ja macham! Macham! Trzymaj potkę! Trzymaj potkę! O, idzie do nas! Let's go! Idziemy do niego! Let's go! Idziemy do niego! <laughs> Jaki szef! Pan choiniarz! <laughs> Co jest grane? Czempiona puchar trzyma! Gramy razem, byku? Gramy razem? Nie, nie zabijaj! Proszę! Nie, widzowie, a tak było pięknie! Pan choiniarz Ronaldo 756788. Choiniarz w sezonie pustynnym, widzowie. Schowany pod tym. Pod czym? Pod piachem. What the fuck is that? Kurde, trochę mi szkoda tego naszego kumpla, co dostał snajperkę przez nas. <laughs> Trochę mi wstyd.
Czy może być lepiej? Czy może być lepiej, widzowie? Oto moje pytanie na dziś. <laughs> Naprawdę pierwszy troll po 287 próbach wyszedł naprawdę spoko. No i co? Szukamy sobie jakiejś broni, idziemy wyeliminować jeszcze raz tego i może użyjemy nawet fajnego glitcha, a więc oglądajcie do końca. Dobra, mamy taktikala, bandaże, kanister, MK, PMA, wszystko żeby zniszczyć naszego bossa, który tutaj jest. I ciekaw jestem, czy ktoś tutaj przychodzi, bo strasznie mało osób tu lata w ogóle. Ciekaw jestem, czy ta broń jest po prostu taka useless dla ludzi, czy o co chodzi. Dobra, mamy naszego Mandaloriana. Palimy mu same hedziki. Hedziki, ej, spokojnie, ziomuś, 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 ziomuś. Leży Mandalorian. Mamy elegancki. Dobra, mam ogólnie świetny plan, widzowie, na zniszczenie go tym, na zniszczenie go paliwkiem. Na zniszczenie go paliwkiem, tylko ktoś tu musi przyjść. O, jedzie gościu samochodzikiem. Ale nie wiem, czy on tutaj będzie coś kombinował, czy nie. Strzelmy do góry. Zobaczmy, czy on na to zareaguje. Schował się generalnie. Widzi nas chyba. No wygląda za tego samochodu. Ale czy on nas widzi, widzowie? Czy ktoś jeszcze z Koloseum tutaj dojeżdża? Nie. Uciekł! Uciekł, widzowie! Smutny Mandalorian. Strzela ktoś do mnie. To bot jakiś. Co jest grane? Nie trafiłem go. Bot buduje? Co jest? Bot buduje i sam niszczy sobie ścianę. Dobra, zatrzymaj się na chwilę, byczku. Zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się, bo nie chcę. Halo. Że on skacze nad moją snajperką? Nie trafię go, no nie mogę trafić bota, który buduje ścianę i sam sobie ją niszczy, nie? Zatrzymasz się? Nie da się trafić z tej snajperki. Ostatnie dwie kule. Dobra, zabiłem go. Wyrzucam jeszcze raz bronię. Nie no, widzowie, że strefa nas zjada. Mandalorian, czy po ciebie nikt nie przychodzi, naprawdę? Czy te bronie są takie useless? W sumie jest jetpack. Sadgę, widzowie, sadgę. Tylko bot po nas przyszedł, widzowie. To jest naprawdę bardzo smutne, widzowie. Oddajemy graczom bronie mityczne, które powinny być naprawdę tutaj elegancko zrobione. No i co? Ale los Mandalorianina jest już policzony.